Witajcie, zaczynamy kolejny odcinek programu Na ścianie. Dzisiaj zobaczycie nieokiełznany ocean. Trzy czwarte powierzchni Ziemi to woda. Nic więc dziwnego, że morza i oceany budzą respekt zarówno wśród marynarzy, jak i szczurów lądowych. Jest to żywioł, z którym muszą liczyć się nie tylko małe jednostki pływające, ale i ogromne statki handlowe oraz potężne okręty wojenne. Walka z rozgniewanym oceanem jest bardzo trudna. I niestety może doprowadzić do utraty ładunku.
Пизда нашим денежкам. Охуеть.
Najgorsze jest jednak to, że pomimo nowoczesnej techniki nadal nie zawsze udaje nam się przewidzieć zachowanie oceanów. Przez to rejs pięknym wycieczkowcem zamiast z wypoczynkiem może kojarzyć się z traumatycznymi przeżyciami. Choć niektórzy podobne sytuacje potrafią dobrze wykorzystać. Na dziś to już wszystko. Cześć!